Żarłacz biały uważany jest za jedno z najbardziej niebezpiecznych zwierząt na świecie, chociaż zabija rocznie średnio dwie osoby. Zaledwie. Ataki są zwykle przypadkowe. Rekin czasami myli na przykład surferów z uchatkami i fokami. Zwykle odgryza ofierze kawał mięsa i czeka, aż się ta ofiara wykrwawi. Dlatego zaatakowani ludzie mają zwykle nieco czasu na wezwanie pomocy. Dorosły rekin tego typu osiągnąć może osiem metrów długości, ważyć ponad trzy tony. Pływa szybko, nawet czterdzieści kilometrów na godzinę. Jest jedynym rekinem wystawiającym głowę ponad powierzchnię w celu obserwowania ofiary. Do niedawna myślano, że rekiny nie chorują na choroby nowotworowe. Nie jest to prawdą, choć chorują rzadko rzeczywiście. Mają znakomity węch i potrafią wyczuć jedną kroplę krwi w stu litrach wody. Orka i żarłacz biały pozostają w dziwnej relacji. Zwykle nie wchodzą sobie w drogę, chociaż konkurują o ten samo pożywienie i ten sam pokarm. Widziano jednak kilka ataków na siebie nawzajem tych zwierząt.